Tutaj jest wszystko, czego potrzebuję.
Inspiracja przychodzi w chwili zatrzymania.
Działamy. Praca czy rodzina? Najlepiej złoty środek.
Rozwijamy się. Tutaj jest w sam raz.
Lubię tu być!
Kilkunastu utalentowanych artystów z regionu otrzymało stypendia marszałka województwa w dziedzinie kultury. O tym, jakie projekty zrealizują, powiemy w tym wydaniu magazynu Kujawsko-Pomorskiego. W serwisie wybierzemy się także do zespołu pałacowo-parkowego w Nawrze, gdzie podczas pikniku został przekazany akt własności. Powiemy dalej o losach tego miejsca. Marta Nowicka-Bujek, zapraszam.
Możemy mieć straż pożarną, możemy mieć te elementy związane z profilaktyką.
Podtoruńska Nawra, niegdyś kolebka polskości i patriotyzmu, odegrała znaczącą rolę w dziejach politycznych, kulturalnych i gospodarczych Pomorza.
Pani Edyta Macieja Morzu, Departament Promocji. Pani Edyta Macieja Morzu, Departament Promocji.
Przed wojną majątek zamieszkiwała rodzina Kruszyńskich i Szczanieckich.
Działalność społeczno-kulturalna była niezwykle szeroka. Poza tym, że prowadzili bardzo takie intensywne gospodarstwo rolne, dawali pracę ludziom, ale jednocześnie dbali o tych ludzi, jednocześnie właściwie organizowali tutaj taką społeczność lokalną, z którą się wiązało wszelkiego rodzaju jakieś pielgrzymki, jakieś uroczystości. Wiem, że były wesela również pracowników, więc te uroczystości odbywały się również tutaj, na tle właśnie tego domu. Zresztą jest cały szereg fotografii, które potwierdzają tego rodzaju, tego rodzaju pracę.
Na początku II wojny światowej właścicieli wypędzono, a majątek zajęto.
Przypadek zupełnie niesamowity w Polsce, bo to jest chyba jeden chyba jedyny, dlatego że wszystkie inne dowody Lwowa zostały przeważnie kupione albo sprzedane.
Dzięki zaangażowaniu kolejnych pokoleń i spadkobierców rodziny Szczanieckich Nawra powróciła w prawowite ręce. Ogrom zniszczeń jest jednak tak wielki, że rodzina zadecydowała o przekazaniu majątku na rzecz samorządu województwa.
Natomiast naszym celem było to, by nikt tego nie kupił. Nie była to łatwa decyzja.
Ale dzięki temu, że no, była tu spora inicjatywa pana marszałka Całbeckiego, widzieliśmy jego wielkie zaangażowanie w tą sprawę, a z drugiej strony nie ukrywam, że nam również zależało na tym, żeby tego rodzaju rzecz zrobić, bo wydaje nam się, że tylko to jest jedyny sposób na to. Nie mam pieniędzy na takie ogromne inwestycje, natomiast jestem emerytem przecież już w tej chwili. Natomiast tylko tą drogą można zrobić coś jeszcze z tego wspaniałego miejsca.
Przekazanie aktu własności odbyło się na pałacowych schodach. Uroczystości towarzyszyła oprawa w klimacie lat 20. i 30. ubiegłego wieku. Udział w niej wzięli także mieszkańcy Nawry i okolicznych miejscowości. Dokumenty z rąk spadkobiercy przyjął marszałek Piotr Całbecki.
Mam nadzieję, że jako nowi właściciele, ale wspólnie z rodziną odnowimy ten zabytek, a wypełni go na nowo życie dla wszystkich tutaj obecnych. To jest bardzo piękne, że tu mieszkańcy Nawry, okolic są z nami, czekają na ten moment i tak samo cieszą się jak my wszyscy. To jest niesamowita właśnie historia, że wszyscy chcemy tego samego. To jest piękne.
Teraz pałac czeka solidny remont konserwatorski, a następnie powstanie tu Muzeum Ziemiaństwa i Wsi. Realizacją zajmie się marszałkowska instytucja Kujawsko-Pomorskie Centrum Dziedzictwa.
Jesteśmy po zakończeniu pełnej inwentaryzacji, po rozstrzygnięciu przetargu na pełną dokumentację konserwatorską dla pałacu, wszystkich budynków plus parku. Liczę, że pierwszy kwartał przyszłego roku będziemy mieli zakończoną dokumentację, bo to jednak musi troszeczkę trwać, po to, żebyśmy mogli aplikować z nowej perspektywy unijnej środki na to, co będzie się wiązało z remontem.
Oprawą wydarzenia była przygotowana przez młodych mieszkańców Nawry i okolic wystawa Nawrzańskie historie Poznaj swoją małą ojczyznę. Coraz większa liczba osób starszych jest wyzwaniem dla systemu opieki społecznej. Chodzi o to, aby osobom w podeszłym wieku zapewnić odpowiednią ofertę usług. W naszym województwie już realizujemy projekty w tej dziedzinie, jak system teleopiekuńczy uzupełniony przez wolontariat sąsiedzki. O kolejnych działaniach i strategii do roku 2030 rozmawiano podczas sesji sejmiku.
Kluczowym zadaniem, patrząc na kwestie społeczne, jeśli chodzi o przyszłą perspektywę finansową, czyli o przyszły program operacyjny, jest zapewnienie usług społecznych, między innymi dla osób starszych. Jednakże to nie są usługi typu DPS, które wszyscy znamy i jakby mamy też okazję obserwować takie usługi w naszych miastach. Komisja Europejska stawia na usługi, które dzieją się w środowisku, czyli nie wyciągamy mieszkańca z środowiska, tylko usługi idą do mieszkańca. I to jest kluczowe wyzwanie, bo to jest dosyć trudne, czasochłonne i kapitałochłonne.
Drugi ważny temat dotyczył inwestycji drogowych. Radni wysłuchali informacji o stanie realizacji tego rodzaju przedsięwzięć w naszym województwie i zaakceptowali pomoc finansową samorządu województwa dla samorządów lokalnych z przeznaczeniem na dofinansowanie remontów dróg.
W ostatnich miesiącach oddaliśmy do użytku, zakończyliśmy inwestycje w bardzo newralgicznym obszarze powiatu włocławskiego. Dobrze postępują inwestycje, dobrze inwestycja postępuje na odcinku między Lisewem a, przepraszam, Wąbrzeźnem a Stolnem. Planujemy, tak jak już powiedziałem, realizację, bo mamy na niej zabezpieczenie kolejnych projektów, więc no, ten front realizacji inwestycji drogowych jest no, ogromny. W tej chwili obsługujemy 150 kilometrów, gdzie uruchomiliśmy przetargi, gdzie wybieramy, czy są wybrani wykonawcy.
Gościem obrad była przewodnicząca Młodzieżowego Sejmiku Województwa Kujawsko-Pomorskiego pierwszej kadencji Izabela Kożuch. W swoim wystąpieniu podziękowała za powołanie Sejmiku Młodych i zapewniła o woli współpracy tego gremium z Sejmikiem Województwa. Nowoczesność z jednoczesnym zachowaniem zabytkowego charakteru i poszanowaniem upływającego czasu. Taki jest XIX-wieczny dworzec kolejowy w Tucholi po rewitalizacji.
Cieszę się, że dworzec, po pierwsze przywrócono mu jego blask. Jest to piękne, reprezentacyjne miejsce dla mieszkańców, gdzie codziennie wsiada i wysiada 450 podróżnych, bo przecież ta linia do Chojnic z Bydgoszczy jest bardzo obleganą, jedną z najlepiej obleganych, najbardziej oczekiwanych, najlepiej funkcjonujących linii kolejowych, które obsługujemy jako samorząd województwa.
Zrewitalizowany dworzec jest wizytówką miasta. Budynek przeszedł gruntowną rewitalizację. Wymieniono instalacje wewnętrzne z myślą o osobach z niepełnosprawnościami. Na dworcu została zainstalowana winda, pochylnia i dostosowana toaleta. Dotychczasowe pustostany zostały zaadaptowane na pomieszczenia biurowe, inkubatory przedsiębiorczości i kompleks szkoleniowy z salą wykładową oraz punkty doradcze.
U góry mamy nad dworcem 400 metrów powierzchni użytkowej, inkubator taki przedsiębiorczości, siedziba lokalnej grupy działania, ale też podmioty, które z terenu objętego rewitalizacją chcą prowadzić działalność, mogą tutaj znaleźć swoją siedzibę.
Inwestycję zrealizowano przy udziale środków unijnych z Regionalnego Programu Operacyjnego naszego województwa. Dofinansowanie wyniosło ponad 2,8 miliona złotych.
Uroczystość otwarcia dworca w Tucholi była jednym z punktów programu obchodów 63. Dni Borów Tucholskich.
Borowiacy się rozpoznają między sobą, pomagają sobie wzajemnie, są bardzo też pracowici, gospodarni. Widać to chociażby tutaj na tym rynku, który niedawno przecież zupełnie jeszcze inaczej wyglądał, dzisiaj zrewitalizowany. To widać też, jak jest zrewitalizowany dworzec i no, dane są tam nowe funkcje. I tych przykładów jest tysiące, naprawdę w wszystkich zakątkach pięknych Borów Tucholskich. No i jeśli mówimy o Borach Tucholskich, o borowiakach, no to na pewno wszyscy sobie byśmy życzyli utrzymania tego wspaniałego środowiska, które mamy przecież tutaj jako piękny dar natury, a o który tak pieczołowicie dbają właśnie gospodarze, czyli borowiacy. Dziękujemy im za to.
Świętowano także stulecie działalności piekarni cukierni Lacke, jednej z najstarszych firm na tym terenie.
Prawdopodobnie, nie wiem, czy nie jedyna piekarnia, która nie używamy żadnych polepszaczy do niczego. Ani do chleba, ani do ciastek. Wszystko tak jak było 100 lat temu robione, tak jest do tej pory robione. Także receptury są te same i tego. No i po prostu trzeba też powiedzieć, że mam dobrych fachowców i chciałbym tutaj, jak mogę, to podziękować. Sprzedawczyniom tak samo, bo też promują i tego, ale fachowców mam dobrych, także też chciałbym to podziękować.
Z okazji Święta Borowiaków na mieszkańców czekało wiele atrakcji muzycznych i nie tylko. Blisko 6 milionów złotych z budżetu samorządu województwa trafi w tym roku do samorządów lokalnych na budowę i modernizację dróg dojazdowych do gruntów rolnych. Co roku kujawsko-pomorskie samorządy gminne korzystają z dotacji na budowę i modernizację dróg dojazdowych. To małe, jednak niezwykle ważne inwestycje.
Jest to odcinek drogi w sołectwie Sierosław. Droga prowadząca, jest to praktycznie droga taka polna do gruntów rolnych, około kilometra. Jest to już któreś takie dofinansowanie od pana marszałka i życzylibyśmy sobie oby jak najczęściej, dlatego myślę, że mieszkańcy będą bardzo zadowoleni i czekają na takie drogi.
Bardzo ważna droga, około 800 metrów, czyli blisko kilometr. Ułatwi przede wszystkim dojazd rolnikom do pól, ale również i mieszkańcom. Z tej formy dofinansowania korzystamy już od wielu lat. Jest to stosunkowo prosty projekt do wypełnienia. Wprawdzie pieniądze mogłyby być większe, ale i tak jesteśmy z tego bardzo zadowoleni.
O wsparcie wnioskują samorządy lokalne naszego regionu, zaś podziału tych środków dokonuje Zarząd Województwa Kujawsko-Pomorskiego. To także inwestycja w ważną gałąź gospodarki naszego regionu.
Galopują ceny Ceny żywności, nie tylko w Polsce, Europie i na świecie. No i jak ogromny wpływ chociażby na te ceny i zapotrzebowanie rynku ma chociażby wojna w Ukrainie. My mamy ten skarb bezcenny właściwie, jaki odziedziczyliśmy od przodków, mianowicie żyzne gleby, no i bardzo dobrze zorganizowaną strukturę agrarną, to znaczy fantastycznych rolników, którzy potrafią to bezcenne dobro dobrze zagospodarować i wykorzystać. I dzięki temu jesteśmy bardzo silnym regionem, nie tylko w statystykach, ale rzeczywiście dochody z rolnictwa dla nas stanowią, w naszej gospodarce stanowią ogromną część całego PKB. Szacujemy, że to w tej chwili jest 35 do 38%.
Środki przeznaczone na ten cel pochodzą z należności i opłat rocznych z tytułu wyłączeń gruntów rolnych i leśnych z produkcji. Długość budowanych lub modernizowanych w tym roku dróg dojazdowych do pól uprawnych wynosi blisko 42 km. Finiszuje gruntowna przebudowa i rozbudowa części dawnych toruńskich młynów Richtera na potrzeby marszałkowskich instytucji kultury. Otrzymają one nowoczesne przestrzenie pozwalające na rozszerzenie ich misji i jeszcze lepszą służbę na rzecz regionalnej i lokalnej społeczności.
Uważamy, że interdyscyplinarność jest jak najbardziej wskazana, no po to, żeby te instytucje nie były silosowe, tylko miały charakter otwarty, interaktywny i tak tu się będzie działo. Rzeczywiście pomimo wyznaczonych obszarów dla poszczególnych tych jednostek, moim oczekiwaniem będzie to, że efektem dodatkowej synergii tego miejsca będą wspólne projekty kulturalne. I tak na zmianę każdego roku za właśnie ten efekt dodatkowy będą odpowiadać poszczególne instytucje. Czyli załóżmy, że w przyszłym roku za wizerunek zewnętrzny tego miejsca będzie odpowiadał WOAK, w następnym roku biblioteka, a jeszcze w następnym Galeria Twórczości Pracy Dziecięcej.
Młyn Kultury jest w całości dedykowany twórczości artystycznej i jej aktywnym odbiorcom. Sześciokondygnacyjny gmach o kubaturze 18 tysięcy metrów sześciennych będzie ultranowoczesny także w aranżacji wnętrz. Architekci zadbali, by obiekt nawiązywał do tradycji i harmonijnie wpisał się w istniejącą w tym rejonie zabudowę.
Zamysł był taki, żeby zostawić tak naprawdę pomysł pana profesora Teichmana. Niestety konstrukcja tego budynku była na tyle słaba, że musieliśmy go zburzyć i postawić na nowo, ale starając się odtworzyć myśl pana profesora, uzupełniając też, co prawda, o swój ten element nowoczesny, o taki żagiel, który ma nas naprowadzać na to miejsce tak naprawdę i wskazywać drogę, dokąd <laughs> zmierzamy, do kultury.
Parter będzie strefą ogólnodostępną, pomieści m.in. kawiarnię i przestrzenie wystawiennicze. Pierwsze piętro zaplanowano jako królestwo galerii z miejscem na warsztaty plastyczne dla najmłodszych i salą wystawową. Ulokuje się tu pierwsza w Polsce profesjonalna galeria twórczości plastycznej dzieci i młodzieży.
I tu będą robione pracownie, również sala ekspozycyjna wszystkich, całej twórczości dzieci, które przychodzą do galerii uczyć się, jak również doskonalić swoje umiejętności. Później drugie i trzecie piętro to będzie Książnica Kopernikańska.
Książnica umieści tu swoją mediatekę i przeniesie filię z ulicy Kościuszki. Będzie sala zbiorów i czytelnia, odpowiednio urządzona i przyjazna kolorystycznie strefa malucha, strefy gier i komiksów oraz sala wykładowa. Ostatnie trzy piętra przeznaczono dla WOAK-u, który urządzi tu swoją główną siedzibę z salą teatralno-koncertową, salami prób i miejscem na funkcjonalne biura. Zakupy sprzętu i aparatury medycznej najnowszej generacji za blisko 22 miliony złotych zrealizują dwie marszałkowskie lecznice, Wojewódzki Szpital Specjalistyczny we Włocławku i Wojewódzkie Centrum Pulmonologii w Bydgoszczy, dzięki przekazanym umowom o dofinansowanie środkami z Regionalnego Programu Operacyjnego.
Skorzystaliśmy z dobrodziejstwa, jakim jest React EU. To jest taka dokładka do programów operacyjnych nie tylko w Polsce, wszystkich programów operacyjnych, ale w Europie. Środków, które pochodzą z Unii Europejskiej, zasiliły nasze budżety naszych programów operacyjnych w celu złagodzenia skutków covidowych. No i tutaj rzeczywiście możemy skorzystać z tych pieniędzy na realizację różnych projektów.
Włocławski Szpital dzięki dotacji wymienia starą, zużytą w czasie COVID aparaturę i wyposażenie na nowoczesny sprzęt nowej i najnowszej generacji, który usprawni walkę z nowymi jednostkami chorobowymi oraz pomoże pacjentom z powikłaniami po COVID-19.
Będzie to przede wszystkim nowy tomograf, będzie to również angiograf, który będzie multifunkcjonalnym urządzeniem dla neurologów, radiologów, chirurgów naczyniowych, również, no oczywiście siłą rzeczy dla kardiologii, ale również dla neurochirurgii. Będą to urządzenia dla noworodków, respirator, tutaj aparat do tlenoterapii, będzie to również dokończenie wyposażenia zakładu patomorfologii, gdzie analizujemy przecież, to jest potężne laboratorium analiz i tutaj potrzebujemy też wsparcia i unowocześnienia całej infrastruktury.
Zakupy Centrum Pulmonologii to wyposażenie dla rozbudowywanego obecnie skrzydła lecznicy, w którym zostaną zlokalizowane m.in. pododdziały nieinwazyjnej wentylacji mechanicznej i zaburzeń oddechowych w czasie snu oraz izba przyjęć.
Kupujemy nowoczesny tomograf komputerowy 64-rzędowy, który pozwoli ocenić płuca, które dzisiaj w dobie zwłaszcza COVID-u są tak ważne, dzięki nowoczesnemu oprogramowaniu. Zakupujemy karetkę transportową, która jest szalenie istotna i ważna dla nas z uwagi, że szpital mieści się w dwóch miejscach, na ulicy Meissnera i Seminaryjnej. Zatem będzie to dla nas bardzo duża pomoc.
Umowy odebrały też organizacje pozarządowe zaangażowane w szeroko rozumiane działania społeczne, wśród nich Fundacja M6, która obejmie opieką 10 rodzin, których sytuacja pogorszyła się na skutek pandemii.
W szczególności obejmujemy opieką osoby z niepełnosprawnościami, którym na przykład skończyła się ważność orzeczenia w trakcie COVID-u i tutaj będziemy tę ścieżkę pomóc załatwiać. Mamy osoby, którym pomagamy w ścieżce mieszkaniowej, składać wnioski o lokale socjalne, zajmujemy się najmem społecznym, więc dzięki temu projektowi będziemy mogli kontynuować działania, które rozpoczęliśmy na przykład w projektach ze środków LGD-ów w Toruniu.
Wsparcie otrzymało 15 NGO-sów na kwotę 850 tysięcy złotych. Samorząd województwa przekazuje pieniądze na rozwój karier młodych sportowców, na organizację szkoleń i obozów klubowych trafi w tym roku ponad 1,6 miliona złotych z budżetu województwa.
Mam nadzieję, że spowoduje to, że dzieci i młodzież będą chętnie wchodziły w sport, a nie od niego uciekały, bo dzisiaj tak naprawdę pewnie, że zawsze jest problemem, zawsze są problemem środki, ale myślę, że to, co dzisiaj jest, jeżeli chodzi o młodzież, najtrudniejsze, to to, żeby ich zachęcić, żeby chcieli ćwiczyć, żeby nie uciekali od tego sportu do komputerów, do komórek, nie zamykali się w domach, tylko chcieli być ze swoimi rówieśnikami i ćwiczyli te najważniejsze wartości, bo wszyscy doskonale wiemy, że sport to zdrowie z jednej strony, ale sport to przede wszystkim wartości, które wypracowujemy, wytrwałość, radzenie sobie z sukcesami, radzenie sobie z porażkami, to pewnego rodzaju kreatywność, umiejętność pracy w zespole, a to później przydaje się nam wszystkim doskonale w życiu.
Środki trafią m.in. na organizację obozów i wyjazdów treningowych młodych łuczników, łyżwiarzy, koszykarzy, siatkarzy czy też trenujących sztuki walki.
Starty, zgrupowania, zakup sprzętu, płace trenerskie i remonty sprzętu sportowego. Są to niezbędne środki, żeby w jakiś sposób można było funkcjonować.
Są zajęcia sportowe, trenujemy, właściwie mamy już w swoich szeregach, zaczynamy już od 2 lat szkolenie koszykówki, do właściwie w tym roku planujemy drugą ligę, także właściwie w każdym roczniku mamy zespoły.
Pomoc w wysokości 162 milionów złotych otrzymały 92 kluby sportowe w całym regionie.
12 utalentowanych kujawsko-pomorskich artystów otrzymało stypendia marszałka województwa w dziedzinie twórczości artystycznej i promocji kultury. Wsparcie wynosi od 3 do 9 tysięcy złotych.
55 osób było przez komisję ocenianych, a 12 stypendiów zostało przyznanych na łączną kwotę 70 tysięcy złotych. Więc oczywiście gdybyśmy dysponowali nieco większą kwotą, to można byłoby stypendiów przyznać więcej.
To pomoc w realizacji konkretnych przedsięwzięć artystycznych, które często by nie powstały, gdyby nie wsparcie samorządu województwa.
Dzięki temu stypendium powstają nowe, piękne projekty, które wzbogacają naszą kulturę w dziedzinie sztuk wizualnych, plastycznych, muzyki, fotografii, rzeźby, upowszechniania kultury. Więc tych kategorii jest kilka, ale to co najważniejsze, że każdego roku artyści mogą liczyć na takie wsparcie. Wystarczy mieć dobry pomysł, no i złożyć do nas wniosek.
Wojewódzkie stypendia artystyczne przyznawane są 2 razy w roku. To forma wsparcia finansowego udzielanego utalentowanym mieszkańcom regionu w różnym wieku. 6 tegorocznych stypendystów to muzycy, 2 osoby reprezentują sztuki plastyczne i wizualne, 3 są promotorami kultury, a jedna jest fotografem.
Będę realizowała projekt w dziedzinie muzyki.
I co to będzie?
To jest projekt skoncentrowany w zasadzie na takim dwutorowym działaniu. Jest to działanie o charakterze badawczo-artystycznym, to znaczy moim celem jest opracowanie pieśni kujawskich na zespół Toruńskiej Orkiestry Improwizowanej i późniejsze nagranie tego materiału.
Dostałam stypendium w dziedzinie muzyka, na nagranie płyty autorskiej z muzyką mojej mamy Magdaleny Cynk i ze słowami Marii Pawlikowskiej-Jasnorzewskiej.
Poprzez wyróżnienie przedstawicieli różnych dziedzin kultury samorząd pragnie także pokazać bogactwo sztuki i docenić konkretnych ludzi, ich pasję, talent i poświęcenie. To już wszystkie informacje w tym wydaniu magazynu. Na kolejny zapraszam za miesiąc. Do zobaczenia.
Tutaj jest wszystko, czego potrzebuję.
Inspiracja przychodzi w chwili zatrzymania.
Działamy. Praca czy rodzina? Najlepiej złoty środek.
Rozwijamy się. Tutaj jest w sam raz.
Lubię tu być!